Siema, widzę, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na serwerze Tabmc kropka p l. Przed rozpoczęciem tego odcinka chciałem was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału. A jeśli ten film wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i też wbijajcie na mojego Discorda, macie tam linka w, w opisie i w piętym komentarzu. Także od czego mogę zacząć? Ten serwer jest od wersji jeden osiem do jeden osiemnaście. Myślę, że to jest bardzo dobry ruch, bo mm, też jest dużo trybów, dziesięć aż, gdzie na polskich serwerach jest to też niespotykana ilość yy, po prostu trybów w ogóle na w polskich serwerach, więc to też jest jakiś duży plus. Na ekranie wam się obec-, wyświetlają wam się obecne tryby na serwie, także w dzisiejszym jeszcze odcinku jeszcze wam powiem, e, ocenimy sobie parę trybów, bo nie będziemy oceniać e, każdego z osobna, bo tam jest za dużo tego będzie. Także e, macie tam naj, takie najgłówniejsze e, informacje dotyczące serwera, typu strona, Discord i tak dalej. Będziecie mieli też w, w piętej wiadomości jakby w komentarzach, także mm, możemy już zaczynać. Jeśli ktoś by nie wiedział, e, jest dziesięć trybów, macie tutaj e, na, jakby to powiedzieć, na G U I, czy też Skyblocka, One Blocka, Cave Blocka, czy z P V P, Jail, czyli takie więzienie. Macie P V P na jeden osiem, Mena Dropa na jeden osiem, Survival na jeden osiem, Survival na jeden osiemnaście V jeden, tam jest V dwa, no i Mena Drop na jeden szesnaście. Eee, dołączymy sobie teraz na właśnie V jeden. Eee, parę, parę dni temu grałem sobie na tym, e, właściwie na serialu, zobaczyć jak to będzie, co jak. No oczywiście tak. Jest takie coś jak rynek, czyli no możecie po prostu sprzedawać e, itemy swoje i tak dalej, także jakoś tam bez problemu. E, Scoreboard myślę, że jest bardzo ciekawy, bo na, w takich polskich serwerach też głównie nie ma właściwie e, tak, że na przykład nie wiem ile otworzyliście e, skrzyń, tych skrzyń, ile zabiliście mobów, wykopane bloki, e, zabójstwa i śmierci, no to właściwie na większości polskich serwerach są. Jeszcze jest spędzony czas, no też jest to bardzo ciekawe. E, co jeszcze mogę dodać? No oczywiście no komendy dotyczące działki i tak dalej są. Parkour też jest, więc no jeśli wam też się nudzi, to możecie sobie po prostu poskakać, e, przejść tego parkura. E, także czekajcie, zjemy sobie.
Oczywiście, czekajcie, sobie włączę czat i już możemy przejść, tylko już sobie powiększę. Posłuchajcie, na przykład macie pomoc, nie wiem czy to, tak, macie pomoc. Macie tutaj działki, serwer działki, wszystkie takie mm, najpotrzebniejsze mm, komendy. Macie tutaj stronę serwera Discord, Face, macie też bez problemu, możecie się z nimi skontaktować. Przelewanie coinsów, czyli jeśli ja mam hmm, chyba dwieście, dwieście, dwieście hajsu mam, dwieście <laughs> złotych, nie wiem, no dolarów, jakby to nazwał, tak zwał. Możecie sobie przelać. Market, no to możecie yy, graczy, no możecie no, różne, różne rzeczy. Sortowanie przedmiotów w skrzyniach. Tego nigdy nie widziałem na żadnym serwerze Survival. Także duży plus. No oczywiście macie tutaj stronę, nie jest ślub, to, to widziałem już nie na jednym, że mm, wymiana to takie jakby trade, czyli jakby ktoś nie wiedział, że co. Macie też y, kity, nie kity, możecie sobie zobaczyć, nie wiem, jedzenie, Ender Chest, gracz, V I P, S V I P, sponsor, elita, no i klucze. Także co jeszcze mogę dodać? Tam jest, no tam jest, może, tam jest jakby, tam się chyba kończy spawn, z tego co widziałem. Macie tutaj takie random T P, no i ogólnie duży, duży parkour, gdzie też jakby nie widziałem. Tam pójdziemy sobie za chwilę do tego portalu i zobaczycie, jak to w ogóle wygląda, bo na większości serwerach survival jest takie coś jak Nether i, i jakby End, tylko że po prostu jest tak e, zrobione, że tutaj jest jakby spawn i to jest jakby taka czerwona linia, to znaczy, że tam się i tam jest jakby P V P. Pójdziemy sobie jeszcze na Warp End i tutaj są, tutaj jest End, tylko tak samo jest jak w Endzie. E, oprócz, oczywiście nie można na tym budować, na tym spawnie, jak zwyczaj jest na serwerach. E, oprócz tego, no, w godzinach właściwie około trzynastej godziny to rano dwieście osób, więc to też jest dużo dosyć jak na e, survival. E, także pójdziemy sobie na spawna na chwilę. Dobra.
Że spawn moim zdaniem jest bardzo ładnie wykonany, bo no, przede wszystkim duży, bo no nie każdy spawn na survivalu jest ogromny. No oprócz tego macie tutaj jakieś tam skrzynki, oczywiście nie możecie ich otwierać, bo jest po prostu zablokowane, tylko nie wiem dlaczego, ale skrzyń, skrzynek nie możecie otwierać, a na przykład enchant możecie otwierać. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy to jest po prostu specjalnie zrobione. Dobra, także widzowie, macie tutaj już pomoc, możemy sobie tutaj zobaczyć. Przelew, zobaczymy sobie pod komendą market, tutaj też będzie to raczej, yy, może być, że w G U I. Macie no, uzbrojenia różne i także tutaj macie odśwież stronę i tak dalej, wszystko. No wszystko jest tak naprawdę, wszystko, czyli wszystkie jakby przedmioty, jedzenie, mikstury, bloki, no i inne, czyli takie litry i tak, i tak dalej. Piszemy sobie jeszcze raz, czy pomoc sobie piszemy. Macie wymianę działki, elita, sponsor, sortowanie. Czekajcie, zobaczymy, jak to wygląda to sortowanie, bo aż jestem sam. To coś pewnie jest. Czekajcie, zobaczymy sobie jeszcze eli, elita, czyli, czyli ma, ma tutaj mm, prefiks, wszystko to co V I P, sponsor. Y, macie jeszcze ciemności gamma, czyli jeśli, nie wiem, jest wam jest ciemno, to możecie sobie po prostu wpisać komendę taką. Wskazywanie graczy w pobliżu trzystu gra, gra, kratek N I R, co też jest bardzo ciekawe. No kit klucze, co wiadomo. Unikalna wiadomość jakby na serwerze, możliwość latania terytorium spawna, drop X P ze stone'a, zmniejszony czas pisania na czacie do dwóch sekund, szybkie ścinanie drzew, mega pomoc, pomocna opcja, czyli to jest taka też modyfikacja dodana, bo na survivalach, jeśli gracie na przykład na czymś, na jakichś survivalach, to też jest czasami jest tak, że modyfikacja, czyli że jeśli zetniecie jeden pięć, to wam się zetnie od razu całe drzewo, także myślę, że pomocne. Możliwość stworzenia czterdzieści domów, no myślę, że dosyć dużo. Tutaj macie kit elity, koszt rangi trzydzieści złotych, czas trwania jedną edycję, więc myślę, że jest to bardzo, bardzo pomocne. Na stronę macie V I P a i tak dalej. Także widzowie, jesteśmy tutaj na War P V P, czyli tutaj to osoby, które e, chcą się po prostu pobić, no i w sumie mają to, tylko że na przykład mm, jeśli tu już wejdę, to chyba są już te Można się klepać. Oprócz tego macie komendę podpis, czyli że możecie e, dawać jakby takie podpisy. To myślę, że takich youtuberów, takich w ogóle sławnych osób na serwerze to jest to bardzo pomocne. Możecie jakby swoim widzom jakby mm, dawać jakby takie ale autografy. Dobra, także widzowie, jesteśmy już na Menadropie na wersji jeden szesnaście. Głównie co wam muszę powiedzieć, to mało trybów związanych w ogóle z jeden szesnaście, z jeden szesnaście na tym serwerze. Większość trybów jest właśnie na jeden osiem. Oprócz, e, oprócz rywala, Menadropa, jest jeszcze e, Chess P V P. No i w sumie, no i w sumie to tyle, reszty to jest na jeden szesnaście. Znaczy na jeden osiem, przepraszam. Dokładnie, więc teraz sobie sprawdzimy, jak wygląda pomoc. E, no i w sumie te wszystkie takie jak T N T, gildia, takie, czekajcie, pójdziemy sobie bardziej tam do przeszkadza już, także. E, także macie tutaj rangi, pomoc jednostki, głównie T N T Craft, craftingi różne, osiągnięcia, otchłań, lista, e, właściwie naprawianie, czyli repair, inaczej kosz, enchant, gamma, czyli tak jak na survivalu, F B, otwieranie przenośni, crafting, ciekawe, ci powiem. Także macie też jeszcze random T P, macie tutaj też właściwie mm, ender chesty, więc bez problemu możecie sobie coś schować. E, czekajcie, zbierzemy sobie, dobra. Macie tutaj takie coś jak e, takie bardziej urozmaicone, czyli że chyba grupowy teleport jeden na jeden, czyli na przykład, nie wiem, możecie się klepać we dwóch albo coś takiego, także e, myślę, że to też jest, no, w wielu serwerach nie widziałem takiego właśnie, e, że możecie się klepać dwa na dwa i tak dalej. Oczywiście większość osób też może robić oszusty i tak dalej, ale no nie widziałem takiego teleportu, że możecie na przykład, nie wiem, dziesięć na dziesięć czy coś takiego. Także mm, oczywiście jest chyba mniejszy spawn na dropie niż właśnie na Survivalu, bo to jest też, no nie wiem ile to jest kratek, jaka jest powierzchnia, ale na pewno jest mniejsza, bo też dużo, dużą część zajmuje właściwie taki, te. Dużą część też może znajdować właśnie te e, stołniarki, także bez problemu możecie sobie po prostu pokopać i jakieś surowce i zakładać gildię i tak dalej, i tak dalej. Także widzowie, teraz znajdujemy się na trybie Chess P V P, czyli na takim trybie, na którym jeszcze chyba nie grałem. Także możecie sobie, nie wiem, legendarne skrzynie, no nie wiem, no wszystko to, co właściwie takie najpotrzebniejsze itemy są. Macie też, e, no, kowale różne, czyli, no nie wiem, no zabijaj innych graczy, aby zdobyć odłamki i zakupić najlepsze przedmioty na serwerze, no coś takiego. No tutaj macie też e, Ender Chesta, także na spokojnie możecie sobie coś schować, jakieś craftingi, E, oczywiście tutaj macie też losowy teleport, czyli możecie właściwie się tepnąć i znajdziecie się w losowych koordynatach. E, s-, czyli też to też jest bardzo ciekawe, kliknij, aby naprawić twój itemek w pułapce. Koszt siedemdziesiąt pięć dolarów, czyli to też jest bardzo fajne i ciekawe, bo też nie widziałem na żadnym serwerze, kiedy właśnie za hajs właściwie naprawiać. No macie też, no wiecie, no tutaj się głównie się klepie i tak dalej i no gra. Myślę, że z dwieście osób, jak nie więcej. Także widzowie, macie tutaj y, komendę pomoc, czyli możecie sobie po prostu czat, nagroda, darmowe klucze, możliwość swojego czatu. No dużo, dużo jest. Lista komend gildijnych. E, ogólnie tego też nie wiedziałem, że na Chess P V P się gildię zakłada. Myślałem, że tam taki bardziej na dropach Easy H C, e, nie wiem, Medium H C też jest. Tylko że po prostu nie wiedziałem. Mark cele zakłada, zakłada zakładanie własnej działki. Taki Prime to V I P, S V I P, sponsor, elite, czyli takie, takie podstawowe, można powiedzieć. E, na trybie Chess P V P twoim zadaniem jest zabijanie innych, zdobywanie coinsów oraz zbieranie skrzynek, które są rozmieszczone na mapie. Więc taka podstawowa, podstawowa informacja to na komendzie pomoc. Można powiedzieć, że spawn jest, e, mały, co do na przykład chyba jest najmniejszy w porównaniu do Survivala czy nie wiem, na dropach. E, no, tylko nie wiem właściwie jak jest na jeden osiem, ale też się spodziewam, że nie jest jakiś on za duży jak na Survivalu mm, jeden osiemnaście. Oczywiście to są moje jakby takie spekulacje. Nie wiem, czy rzeczywiście tak jest, czy na przykład na dropie jest większy spawn, czy też mniejszy. No i też macie tutaj no, właściwie enchant, e, zwykłe, czyli tutaj macie ostrość, czyli no dosyć, dosyć powiem wam, że też fajne, a na przykład zwykły enchant to, to poziom, poziom ten dalej, poziom pierwszy, piętnasty i trzydziesty. Także bardzo, bardzo też urozmaicone. Nie widziałem tego właściwie na żadnym serwerze, że możecie sobie wybrany enchant lub też jakby taki ala swój, coś takiego. E, czyli, że normalnie możecie sobie zenchantować jakiś item, item na dowolny, dowolny enchant. Jeszcze jest co ciekawe, możecie drop z graczy, czyli że możecie potka na speed, siła i tak dalej, możecie sobie tutaj spojrzeć. No to klasa, no to zależy od rangi. E, diamencik, no szansa na, dla wszystkich osiemdziesiąt procent, odłamek, szansa dla wszystkich no zero przecinek jeden, podkreśliły dwa, no to trzy procent, no i speeda macie na też trzy procent szansy. Co jest, myślę, że ciekawą rzeczą i myślę, że też błędem lub bugiem, że nie można po prostu sprawdzić dropu e, legendarnej skrzynki. Macie tutaj e, kliknij lewym, albo sprawdzić drop ze skrzynki i kliknij prawym, aby otworzyć skrzynkę. No jeśli naciskam na to prawym, to mnie jakby odrzuca, a jeśli na przykład no lewym, no to się nic po prostu nie dzieje. Nie wiem, czy to jest po prostu zepsute, czy coś, ale no bywa czasami. Macie tutaj no sidebar, czyli że chyba wam ukrywa y, jakby scoreboarda. No tutaj macie też na przykład twoje statystyki. Nick, kaszel jeden, dwa, trzy, no ranga gracz, końce zero. E, no i gildia, tak, punkty, zabójstwa, śmierci, pozycje, czyli tak naprawdę takie bardzo podstawowe rzeczy. No jeśli macie sidebar, no to wam ukryje mm, właściwie mm, scoreboard. Także widzimy się na pożegnaniu. Także widzowie, jesteśmy już na pożegnaniu. Chciałem po prostu wam podziękować, jeśli obejrzeliście ten film do końca. Jeśli chcielibyście więcej odcinków lub streamów lub też shortsów z Taba, no to zostawcie łapkę w górę i też wbijajcie na mojego Discorda, macie też linka w opisie i w przyjemnym komentarzu. Także widzimy się w kolejnych odcinkach.